Postawiłem ponad 1000 zł na wygraną Barcelonę z Juventusem. Cześć, witajcie, ja jestem Robert Buczyński i chciałem wam powiedzieć, że w tym odcinku zobaczycie największą głupotę popełnioną, wydaje przynajmniej. Postawiłem ponad 1000 zł na wygraną Barcelony w środę 19 kwietnia. O 20:45 grają Barcelona z Juventusem na Camp Nou i ja postawiłem 1001 zł na wygraną Barcelony z Juventusem. Kurs 1,51. Do wygrania jest 1330 zł i 13 groszy. Ja już jestem po postawieniu zakładu, ale jak to było od początku wszystko, oglądajcie sami. Mam zakład bukmacherski przed sobą, tutaj wejście, ale nie będę już go wam pokazywał. Po pierwsze dlatego, że nie można nagrywać w środku, a po drugie, że oni mnie nie sponsorują. Oczywiście to nie jest żaden film sponsorowany, nic z tych rzeczy, dlatego też możecie być spokojni i nie pisać co to za jakieś podstawione rzeczy, że Fortuna go sponsoruje i tak dalej. Nie, nic takiego. Dlatego lecimy. I tutaj widzicie transmisję, siebie teraz widzicie, a wszystko jest na grupie, więc od początku, od wyjścia z domu do postawienia i po postawieniu wszystko na live jest na grupie. Więc jeżeli ktoś chce zobaczyć, co się działo potem, jak wyłączę to nagranie, wpadajcie na grupę. Ja lecę stawiać i widzimy się w następnym ujęciu. Masakra, ale się boję. Właśnie postawiłem zakład. Ludzie z live'a widzieli 110 osób, więc potwierdzi wam. Poza tym sami możecie sobie potwierdzić. Zobacz, patrząc na to. <laughs> Gość w ogóle zdziwiony. Za chwilę wam pokażę kupon. Teraz w sumie widzicie kupon, bo pokażę wam to po prostu w domu nagranie. I ja jestem zestresowany strasznie, bo to nie jest moja kasa, tylko kasa z projektu. Dlatego podwójne jakby emocje są. I bądźcie ze mną, słuchajcie. O. Zaraz do was wrócę. I bądźcie ze mną w środę wieczorem, bo będę oglądał ten mecz i będę miał live'a z tego. Jeszcze za chwilę przypomnę wszystko, ale teraz muszę skończyć tu transmisję. Dlatego widzimy się w domu i w domu na spokojnie wszystko ogarniemy. O, masakra, to za emocje. Okej, <laughs> już jestem w domu. Emocje jeszcze, wiecie co, nie opadły do końca, ale więc tak. Pokazuję wam jeszcze raz kupon. Firmę zakryję. Kupon wam pokazuję. Bez tego kodu kreskowego, bo nie chcę wam go dawać. I tak to wygląda. Barcelona Juventus, drugie spotkanie. Barcelona musi wygrać, czyli nawet jak będzie 1-0 albo 2-1, 2-0 dla Barcelony, to wygrywam 1330 zł 13 groszy.
Aż muszę bluzę zdjąć, bo jestem strasznie podekscytowany, ale pamiętajcie, w środę o 20:45 zaczyna się mecz, a wy musicie być tam razem ze mną. Na tym kanale będzie stream live. Będziemy przez 2 godziny oglądać mecz, będziecie widzieli moje reakcje, mam nadzieję, że pozytywne, a nie negatywne. Mam nadzieję, że razem przeżyjemy ten mecz. Nawet jeżeli nie oglądacie, nie interesujecie się piłką, bądźcie na live'ie, który będzie w środę, powtarzam, od 20:30, czy tam 20:00, tuż przed meczem będzie, jestem pewny. Więc wbijajcie na mecz i oglądajcie razem ze mną, razem z nami, bo jesteście tutaj <laughs> razem ze mną. To tyle, no jeżeli wygram zakład, to będę miał 1465 zł, więc dużo. A jeżeli przegram zakład, to niestety zostają mi tylko 134 zł. I zobaczymy, no ale kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Mam nadzieję, że ja będę pił szampana w środę wieczorem. I teraz ja już nie wiem, czy ja dobrze zrobiłem, czy nie. No ale nic, trudno, no. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. O Jezu, co ja zrobiłem? Wariat. Dobra, albo głupi. Wariat albo głupi. Chociaż to może być powiązanie. Nieważne. Pamiętajcie o grupie, tam macie live'a, wbijajcie na tego live'a. A ja się z wami żegnam. Do zobaczyska w środę o 20, po 20 na meczu Barcelona-Juventus, który postawiłem. Cześć!